Nowy rok. Dzisiaj naszym gościem jest prezes Polskiego Związku Piłki Siatkowej i jeszcze ciągle prezes Grupy Azoty Zaksa S.A. Sebastian Świderski. Witam Cię, Sebastianie, w nowym roku.
Dzień dobry i od razu noworoczne sprostowanie, już nie jestem.
Już nie jesteś.
Już nie jestem. Od 1 stycznia, tak, już się stało, od 1 stycznia nie jestem prezesem Grupy Azoty Zaksa Kędzierzyn-Koźle.
To już się stało, tak? Mhm. Czyli tak jak mówiłeś, do końca roku, słowa dotrzymałeś, nie trzyma się kurczowo stołka.
Nie trzymam się.
Za to ten stołek, który objąłeś po wyborach w związku, jakim się okazał stołkiem? Wygodnym, twardym?
Twardym, bardzo twardym, mało wygodnym i tak naprawdę jeszcze nie wiem, jak się na nim siedzi, ponieważ tyle jest spraw, tyle rzeczy wokół. Minęły 3 miesiące, a tak naprawdę jeszcze dobrze nawet nie posiedziałem w tym swoim fotelu, więc trudno mi powiedzieć, natomiast natłok spraw i wydarzeń, które się dzieją wokół, wybory trenerów, Mistrzostwa Świata Kobiet, dodatkowe imprezy, niestety brak nominacji, jeżeli chodzi o organizację Ligi Narodów w Polsce, spotkania z prezydentami, ze sponsorami i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę jest tego bardzo, bardzo dużo. Bardzo aktywnie.
Czyli najwięcej czasu spędzasz w samochodzie.
Najwięcej czasu spędzam w samochodzie, warszawskie korki dawno już mnie polubiły, ja mniej.
Media donoszą, że dobrze poinformowane źródła, czyli włoski dziennikarz Gianluca Passini poinformował, że Grbić jest trenerem reprezentacji Polski.
Passini.
No to jest czy nie jest?
To jest fenomenalny dziennikarz, ponieważ wie szybciej, wcześniej niż sam zainteresowany. <laughs> Gdzie kto jest?
Może prorok.
<laughs> Może prorok. Także to też nie jest...
No ale chyba nie jest tajemnicą, że prowadzicie negocjacje właśnie z Grbiciem.
To jest kolejny przykład, że właśnie dziennikarze, a przede wszystkim menadżerowie nakręcają całą koniunkturę wokół danej osoby. No i tak to się mówi, strzelając w płot, no jedna kula gdzieś tam kiedyś w końcu trafi z tego przysłowiowego karabinu. Ja nie chcę mówić, czy negocjujemy, czy nie negocjujemy, na jakim etapie jesteśmy, ponieważ powiedzieliśmy, że nie będziemy rozmawiać imiennie o kandydatach. Rozmowy trwają z wszystkimi. Teraz są te aspekty takie bardzo delikatne, ponieważ no, aspekty finansowe, ale nie stricte wynagrodzenie danego trenera, bo pamiętajmy, że oprócz trenera to są jeszcze sztaby, ludzie wokół zatrudnieni do tego jednego czy drugiego trenera. Jeden chce mieć dwóch swoich zagranicznych pomocników, inni chcą mieć tylko Polaków, więc to są też różne rozmowy. Dodatkowo jeden chce mieszkać na stałe w Polsce, drugi chce dojeżdżać tylko na okres reprezentacyjny, to też są dodatkowe koszty, a więc tak naprawdę to wszystko się dzieje teraz już bardziej w Excelu, w tych tabelkach przysłowiowych dyrektora finansowego niż w moich głowach.
Ale to jest tak, że jak bierze Polaków, to dostaje więcej punktów i jest do przodu w tym wyścigu? Jak to działa?
Nie, to nie działa tak. My nie chcemy po pierwsze narzucać trenerowi, natomiast chcielibyśmy, żeby jednak ten sztab kilku, a najlepiej wszystkich oczywiście, ale kilku w swojej ekipie miał. Z tego względu, że no nie po to mamy doskonałych statystyków, nie po to mamy bardzo dobrych trenerów przygotowania fizycznego, nie po to tworzymy Volley Station, polski program do statystyk właśnie, żeby z tego nie korzystać, również asystenci. Tutaj chcemy dać jednak możliwość tym trenerom, żeby mieli zaufaną osobę, jedną, maksymalnie dwie w sztabie, do tego, żeby no też ten mógł się posiłkować. Pamiętajmy, że dla niego to jest nowe środowisko, dla każdego z tych trenerów to jest nowe środowisko, nowi ludzie, więc też ten system pracy muszą bardzo szybko poznawać i zawodnicy, i sztab, w jakim środowisku się poruszać. Więc tak naprawdę to będzie nowa grupa, jedna i druga stworzona. Więc także też pozwalamy, żeby ten sztab szkoleniowy i ten trener, przede wszystkim pierwszy trener, miał jakąś zaufaną osobę, jeżeli oczywiście będzie chciał.
Jasne. Ale już ogłosiliście, że poznamy nazwisko selekcjonera na wyjazdowym posiedzeniu zarządu związku 12 stycznia w Gliwicach.
Tak, 12 stycznia w Gliwicach odbywa się zarząd Polskiego Związku Piłki Siatkowej, na którym będziemy podejmować ostateczne decyzje i akceptować decyzje grup, które wybierały tych trenerów, czyli grupa Oli Jagiełło, jeżeli chodzi o wybór trenera żeńskiej reprezentacji, i grupa Tomka Palucha, wybór trenera, jeżeli chodzi o reprezentację męską, więc na tym zarządzie mam nadzieję, że ci trenerzy zostaną zaakceptowani, wybrani, zaakceptowani przez polski zarząd i wtedy będziemy mogli...
Czyli to nie tak, że jednoosobowo prezes podejmuje decyzję i mówi, ten jest mój, tego bierzemy?
Nie, nie, nie. Przekonaliśmy się ostatnio w innej dyscyplinie, że wybory jednoosobowe nie są wskazane i nie są dobre.
O, już złośliwy na początek roku.
Nie.
No dobrze, ale właśnie, o ile o męskiej reprezentacji mówi się dużo i właściwie ciągle jednak się faworyzuje Grbicia, przynajmniej dziennikarze to robią, przyznaję, ale ty też nie ukrywałeś, że sam to robię, oczywiście.
Sam to robisz. Sam to robisz.
No z drugiej strony niektórzy już w międzyczasie odpuścili sobie, bo poszli do Resovii na przykład, nie? Więc, a z tego co pamiętam, nie można łączyć klubu krajowego z...
Do końca sezonu można, więc w tym przypadku nic się nie zmienia.
Aha, czyli teoretycznie mógłby. Nic się nie zmienia. No dobrze, ale już zupełnie nie wiemy, co z paniami. Dlaczego tam jest taka tajemnica, że tam nic nie wiemy?
Nie, no właśnie tam wiemy wszystko. Tam wiemy wszystko, wiemy, kto jest w tej pierwszej czwórce.
Czyli?
Trener Lavarini, Santarelli, Antiga i Chiappini. No to jest ta czwórka, która została na tej ostatniej prostej.
I potem już nic nie wiemy.
Zostały... No tak, no ale to jest ten sam kazus co reprezentacji męskiej, no rozmowy, no każdy ma swoją wizję, każdy widzi to trochę inaczej, każdy ma swoich przedstawicieli. Jeden chce pracować na pełen, tak nazwany pełen etat, full time, czyli być tylko dla reprezentacji.
Mhm.
Kto inny chce łączyć z klubem, no akurat w przypadku Stefana, Stefan chce łączyć z klubem polskim, co dla nas no, jest praktycznie nie do zaakceptowania i tutaj też Stefan ma się zastanowić nad tym swoim wyborem.
Z klubem.
No ale tak samo Santarelli i Lavarini to też mają swoje Potrzeby, jeżeli chodzi o sztab szkoleniowy. No mi się na przykład podobał bardzo mocno merytorycznie Stefan Antiga, po ponad 2 godziny fajnej rozmowy na temat żeńskiej siatkówki, wiele fajnych tematów, przemyśleń, wniosków. Rozmawiałem bardzo długo też z trenerem Santarelli. On mnie zaskoczył kompletnie, ponieważ powiedział, że chce mieć dwóch współpracowników i wyobraź sobie, że wymienił dwóch, którzy pracują w Polsce. Także jego wiedza też była naprawdę fajna. Także trudny temat, ale też sporo ciekawej wiedzy o polskiej siatkówce.
No dobrze. A jeszcze jedna rzecz mnie nurtuje. Jeżeli to będzie ten Grbić, o którym ciągle spekulujemy, to będziesz miał satysfakcję, że odegrałeś się na prezesie Perugii, który wcześniej podkupił Grbicza Zaksie?
Nie rozmawiam z prezesem Sircim, więc ci nie odpowiem na to pytanie, czy będę miał satysfakcję, czy nie. Niech się to zadzieje, a potem zobaczymy.
Okej, dobrze. No właśnie, Liga Mistrzów i włoskie kluby nas spotykają zawsze wtedy, kiedy trzeba walczyć o swoje. Jaki masz nastrój przed, już nie jesteś prezesem klubu, ale na pewno masz jakieś odczucia przed meczem środowym w Gliwicach.
Ja powiem tak, ja mam wielkie marzenie i ogromną nadzieję, że ten spotkanie się odejdzie, patrząc na to, co się dzieje w lidze włoskiej, ile poszczególnych osób zarażonych, ile meczów, spotkań odwołanych.
Odwołanych.
Zaczyna się to również dziać w Polsce. Mamy przykład chociażby Warszawy, gdzie jest 7 zainfekowanych, więc tak naprawdę ciężko, ciężko mówić o tym, co ma się zadziać w tym meczu. Ja bym tylko chciał, aby kibice mogli obejrzeć jak najlepsze widowisko, że przede wszystkim, żeby kibice mogli obejrzeć to widowisko i mogli być na tym obiekcie. Wiem, że są bilety jeszcze w sprzedaży, także serdecznie zapraszam, bo na pewno dwóch, pamiętajmy, dwóch ostatnich mistrzów Ligi Mistrzów, zwycięzców Ligi Mistrzów spotka się na tego 12 o godzinie 18 w Arenie Gliwice, także to na pewno będzie wspaniałe wydarzenie, jeżeli do niego dojdzie. A na tą chwilę mam nadzieję odpukać, wszystko jest ok, ponieważ nawet rozmawiałem ze sztabem szkoleniowym Zaksy i wszystko wraca do normy i będą w komplecie.
Miniony rok to był w klubowej karierze Sebastiana, prezesa Świderskiego najlepszy rok, no bo to już chyba trudno o lepszy, szalony najlepszy rok, ale działo się tam wszystko, dosłownie wszystko, łącznie z tym, że zaraz po zdobyciu, wygraniu Ligi Mistrzów odeszli kluczowi zawodnicy, w każdym razie taki kręgosłup drużyny.
Szalony.
No i za chwilę trener Grbić, który mimo że podpisał kontrakt, jednak ostatecznie przeszedł do Perugii. Jak ty ten rok zapamiętasz? Co dla ciebie było najważniejsze? Co najwięcej cię może kosztowało nerwów i najwięcej satysfakcji przyniosło?
Na pewno oczywiście, jeżeli chodzi o aspekty sportowe, to dużo nerwów kosztował mnie finał Mistrzostw Polski z Jastrzębskim Węglem, bo nie tak zakładaliśmy i nie tak spodziewaliśmy się, że się zakończy. No, brawa dla Jastrzębia, wykorzystali nasze słabsze dni i to oni cieszą się z Mistrzostwa Polski w roku 2021. Natomiast wydaje mi się, że też ta przegrana dała dodatkowego kopa chłopakom przed tym finałem Ligi Mistrzów i byli jeszcze bardziej zmobilizowani, skoncentrowani, także to było widać, jak oni się rozwijają, jak ewoluują.
Pamiętam, jak zaryzykowałeś, rozmawialiśmy już po tym zdobyciu pół roku temu, ponad pół roku temu, zaryzykowałeś taką tezę, że być może nie byłoby tego zwycięstwa, gdyby nie przegrana w finale Mistrzostw Polski.
Całkiem, całkiem możliwe. Wiadomo, że po takim sukcesie jak Mistrzostwo Polski gdzieś ta koncentracja spada, chęć do takiej pracy też mogłaby spaść. Można by było wnioskować, że jedziemy tam na fali euforii i że się wygra samemu, natomiast no niestety ta przegrana spowodowała zimny prysznic, dodatkową motywację.
Zimny prysznic.
Naprawdę było widać, naprawdę fajnie widać było po chłopakach, jak oni zaczynają pracować, jak oni zaczynają przeżywać to, co się stało w Jastrzębiu i to, co chcą osiągnąć w Weronie. To naprawdę jest fenomenalne doświadczenie dla każdego, nie tylko trenera czy działacza, ale dla każdego kibica, móc obserwować to. To z aspektów sportowych, a z aspektów, no niestety tutaj bardziej prywatnych, no zakończenie współpracy z Zaksą na tą chwilę. Ja nie mówię żegnam, tylko do widzenia. No i droga, nowa droga, ciężka droga i tak naprawdę nie wiem, co będzie dalej, bo to jest dla mnie nowe wyzwanie, ale ciekawe wyzwanie. Ja się lubię rozwijać, lubię prowadzić, lubię wprowadzać nowe rzeczy do swojego życia i to doświadczenie takie bardzo przez duże D zostało wprowadzone w moim skromnym życiu i mam nadzieję, że to doświadczenie będę rozwijał i mógł później wykorzystywać.
No właśnie, zostawiam Zaksę, która po tej perturbacji pół roku temu miała już nie być tą samą Zaksą. Na razie nic na to nie wskazuje. Nowi zawodnicy, zwłaszcza Janusz, odnaleźli się znakomicie w drużynie. Czy twoim zdaniem, no już teraz nie prezesa, możesz powiedzieć tak jakby trochę z boku, chociaż to ciągle sentyment pozostaje, czy Zaksa dalej ma szansę na wygranie Ligi Mistrzów w nowym sezonie i wygranie Mistrzostwa Polski?
Oczywiście, że ma. No my pokazaliśmy w zeszłym sezonie, jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów, że nieprzypadkowo wygraliśmy z największymi, bo na tapecie i w polu przegranym zostały takie ekipy jak właśnie jak Lube, jak Kazań, na końcu Trento. Brakowało tylko tak naprawdę, można powiedzieć, do tej rozpiski zespołu z Perugii.
Dokładnie.
Natomiast <clears throat> nie załapali.
No nie załapali się, nie dostąpili zaszczytu gry z nami.
No <laughs> <clears throat> nie wygrali z Trento. Natomiast To jest sport i to jest piękno sportu, że każdy może wygrać z każdym. Dodatkowo jeszcze no, pandemia rozdaje bardzo mocno karty. Czasami jeden, dwóch zawodników może wypaść na te właśnie przysłowiowe 10, 2 tygodnie, potem powrót, ciężki powrót. Czasami potrzebno nawet miesiąca do tego, żeby zawodnik wszedł na ten swój poziom, więc tu się wszystko może zdarzyć i każdy może wygrać z każdym. Przykład podobnie w drugą stronę Jastrzębia, które nie było tym faworytem, a jednak wygrało Mistrzostwo Polski. Także tutaj w dzisiejszych czasach wszystko jest możliwe. Ja się cieszę, ponieważ przez to jest piękny ten sport, że jest na tyle niespodziewany, że każdy wynik może paść.
Tak, wiele lat już mówimy o tym, że Zaksa to jest świetna szkoła dla wszystkich, dla trenerów, dla zawodników. Przychodzą świetnie, a wychodzą jeszcze lepsi. Prawda? I co widać zresztą w drugą stronę, że byli znakomici, byli mistrzami w Zaksie, idą do innych drużyn, już nie pokazując palcem, i tam różnie się to toczy. Czy uda się coś takiego zbudować w reprezentacji? Czy jest w ogóle na to szansa?
Pamiętajmy, że tutaj Zaksa to nie tylko i wyłącznie hala, ale również środowisko, to są również kibice, miasto, to są ludzie pracujący w biurze, to są ludzie współpracujący z klubem. Przysłowiowa sprzątaczka, która przychodzi i pomaga zawodnikom gdzieś tam koło szatni posprzątać. Także to jest zbiór ludzi, którzy tak naprawdę cieszą się, że są w tym zespole, że są przy tym zespole i to wydaje mi się jest bardzo cenne i to jest coś co więcej, co możemy oferować i co oferujemy niż inne kluby, bo ta przysłowiowa Zaksa Family naprawdę bardzo fajnie od kilku ładnych lat funkcjonuje i widać, że zawodnicy pomimo tego, że się zmieniają, to przychodząc tutaj cieszą się siatkówką, rozwijają się, a jak jeszcze są głodni zwycięstw, no to mamy praktycznie gotowy produkt na sukces. Co do reprezentacji, to wydaje mi się, że to jest zupełnie inaczej. Tam przychodzą najlepsi zawodnicy na swoich poszczególnych pozycjach, są wybrani przez trenera i tak naprawdę trenują do tej jednej imprezy docelowej. Tutaj można wypracować tą formę z tygodnia na tydzień. Może zdarzyć się jakiś spadek formy w jednym meczu jednego czy drugiego zawodnika. W przypadku reprezentacji mamy Mistrzostwa Świata i tam jedna przegrana, ja przypomnę 2006 rok, przegrana z Rosją, ewentualna przegrana z Rosją, pomimo tego, że wszystko wygrywaliśmy praktycznie 3-0 bez żadnych problemów, mogłaby spowodować, że odpadlibyśmy z turnieju.
Tak.
Więc należy też
No zresztą z Francją na igrzyskach.
z Francją na igrzyskach, ale to już jest faza ćwierćfinałowa, mówię później w grupach. Także tutaj trzeba być bardzo uważnym. Jeżeli chodzi o reprezentację, to atmosfera jest bardzo ważna również, bo ci chłopacy czasami są zamykani. W zeszłym roku Rimini, ponad miesiąc czasu, więc jakby tej atmosfery nie było, to myślę, żeby tam mogło być mocno ostro i wióry mogłyby lecieć. Natomiast atmosfera tak jak najbardziej, natomiast tutaj przygotowania do tej imprezy docelowej trwają miesiąc, 2 miesiące, pamiętając, że po drodze jest WNL, czyli tak zwana Liga Narodów, memoriał Jerzego Wagnera, jakieś drobne sparingi, to tego treningu, czasu treningowego nie jest tak za dużo. Więc tak naprawdę to wszystko będzie tylko i wyłącznie w głowach zawodników, w ich chęci podejścia do tego tematu, no i przede wszystkim do ich zaangażowania.
Kalendarz jest bardzo napięty, a mimo tego słyszę, że coraz głośniej się mówi jednak o powiększaniu ligi. Dlaczego?
To pytanie do włodarzy ligi. <laughs> Natomiast
No tak, no ale ty też jeszcze do niedawna byłeś prezesem klubu, byłeś w radzie, byłeś w zarządzie ligi, w Radzie Nadzorczej Ligi, przepraszam. I wiem, że byłeś zwolennikiem też tego rozwiązania.
tak, jestem zwolennikiem rozwiązania, natomiast też to nie jest takie rozwiązanie dla mnie, że musi być na 100% przez następne, nie wiem, 25 lat. To jest rozwiązanie na to, żeby się otworzyć też na nowe tereny, bo Ukraina jest widać też powiązana z Polską. Zwróćmy, ilu teraz tych mieszkańców jest w Polsce, a ilu tych jeszcze starszych ludzi na tej Ukrainie, Polaków mieszka.
No, z 2 miliony ludzi jest z Ukrainy właśnie, tak.
To jest raz. Dwa, mamy bardzo duży napływ młodzieży, tej takiej naprawdę dobrej młodzieży. Daniel Pliński, jego zawodnicy U21 zdobywają wicemistrzostwo, brązowy medal Mistrzostw Świata. Michał Bunkiewicz, złoty medal.
Tak.
Także tutaj mamy ten napływ bardzo dobry, więc tych zespołów potrzebujemy. Jeżeli będzie ta góra więcej zespołów miała, to ten dół też będzie musiał czerpać z tych zawodników. To chodzi bardziej o rozwój, tak, żeby mieli gdzie grać, żeby było tego więcej.
Czyli dla młodych zawodników, żeby mieli gdzie grać.
No rzeczywiście kalendarz jest bardzo napięty, natomiast patrząc na ten sezon, został rozbudowany system rywalizacji, jeżeli chodzi o Puchar Polski, o te cztery przysłowiowe środy. Czyli te cztery przysłowiowe środy za rok, jeżeli zostaną wyjęte, to w te miejsce wejdzie normalnie liga i wszystko zostanie tak, jak było w tym sezonie. Więc myślę, że rzeczywiście sezon jest bardzo napięty, ale ja bym tutaj bardziej spojrzał na ten problem z perspektywy nie ligi, tylko bardziej z perspektywy właśnie Federacji Światowej i Federacji Europejskiej, bo tu są kalendarze międzynarodowe, ponieważ Liga Mistrzów, powiedzmy, że jakoś się ustabilizowała, jest do zaakceptowania.
Czyli kalendarzy międzynarodowych.
Może bym trochę jeszcze pomieszał, jeżeli chodzi o te odległości, żeby były krótsze, żeby nie trzeba było się tak daleko przemieszczać w dzisiejszych czasach, pamiętajmy, ja mówię cały czas o dzisiejszych czasach.
Tak.
Natomiast nie rozumiem kompletnie, jak można było dopuścić, że na przykład dwie imprezy na siebie nachodziły. Mistrzostwa Europy, kobiet, mężczyzn, jedne się kończą, drugie się już dawno zaczęły i nagle trwają równocześnie. No, takich rzeczy chyba nie powinno mieć miejsca, a wiemy doskonale, że Federacja Światowa z Federacją Europejską nie do końca żyje w zgodzie, więc wiele takich spraw będzie, myślę, jeszcze na wokandzie.
No właśnie, nawet w tym roku mamy też turniej na Filipinach, tak?
Tak. <laughs>
Rozumiem, że jesteś jego fanem. Wybierasz się, jedziesz.
Nigdy na Filipinach nie byłem i myślę, że tutaj włodarze FIVB zafundowali sobie dwutygodniowe wakacje, bo pamiętajmy, że pierwszy tydzień grają bodajże dziewczyny, następny chłopaki, więc będzie można spędzić 2 tygodnie w pięknych wakacji. Natomiast poważnie, no rzeczywiście ten kalendarz jest straszny, jeżeli chodzi o WNL-kę, nikt tego nie rozumie. Jest bardzo wielu przeciwników, patrząc chociażby na to, dlaczego Kanada, Filipiny dostają 4 turnieje, mówimy, znaczy 2 turnieje, że 2 turnieje tu i 2 turnieje tu.
Tak.
A takie reprezentacje jak Włochy, mistrzowie olimpijscy Francuzi, Serbowie czy Polska nie dostają ani jednego. To jest większy znak zapytania i na pewno te pytania będą padały na spotkaniu właśnie z włodarzami, czy to Światowej Federacji, głównie Światowej Federacji, jeżeli chodzi o te rozgrywki i generalnie od organizatorów, bo to troszeczkę zabija sport, a zaczyna wchodzić no niestety biznes.
No tak, za chwilę się okaże, tak jak mamy mundial w Katarze na przykład, nie? No dobrze, jeszcze zresztą Zaksa też padła ofiarą tego, bo mistrzostwa klubowe świata, klubowe mistrzostwa świata, no kalendarz spowodował, że praktycznie nie było realne, żeby Zaksa poleciała do Brazylii.
Klubowe Mistrzostwa Świata. Długo się wahaliśmy, co z tym turniejem zrobić, bo na początku bardzo chcieliśmy. Trenerzy, sztab,
Już nie mistrz Europy, tylko mistrz świata, tak?
klubowy mistrz świata, no pięknie by to brzmiało. Zawodnicy bardzo chcieli na ten turniej pojechać, natomiast jak się nie było na początku wiadomo gdzie, jak się okazało, że to jest Brazylia. W takim terminie bardzo niedogodnym dla nas, gdzie stamtąd trzeba było się dostać do Nowosybirska, analizując wszystkie za i przeciw, wszystkie możliwości. No i niestety znowu wracamy do tematu pandemii, bo podróż do Brazylii trwałaby kilkadziesiąt godzin z dwoma, trzema przesiadkami, no z obcowaniem kilkugodzinnym na jednym, drugim lotnisku, więc to było zbyt duże ryzyko zdrowotne dla sztabu i dla zawodników. Zrezygnowaliśmy z tego turnieju i jak widać dobrze zrobiliśmy, bo zawodnicy spokojnie polecieli do Nowosybirska i odnieśli tam bardzo ważne zwycięstwo i to taki pierwszy mały kroczek do tego, żeby z tej no, mega trudnej grupy jednak awansować dalej.
To tego sobie życzymy. A czego sobie życzy Sebastian Świderski na ten nowy rok? Jakbyś sam sobie miał złożyć życzenia. Oprócz zdrowia, bo to jest oczywiste.
Zdrowia. <laughs> O, zdrowia. Mniej podróży, bo to zdrowie jest uzależnione też akurat w moim przypadku kręgosłup od podróżowania samochodem. Mniej podróży, poważnie, żebym mógł spokojnie w końcu gdzieś pojechać na jakiś urlop i odpocząć te przysłowiowe 2 tygodnie, to byłoby marzeniem. Natomiast na razie tego nie widać, ale myślę, że rok się zaczyna dopiero, także 12 miesięcy przede mną.
Czyli rozumiem plany na urlopowe.
I to nie będą Filipiny, to nie będą na pewno Filipiny.
Plany urlopowe zaczynasz od analizowania map zasięgów sieci komórkowych, żeby tam nie było zasięgu, tak?
<laughs> O, to jest dobry kierunek, to jest dobry kierunek i dobrze, no, podpowiedziałeś, będę tak zrobię.
Do tego Tobie życzymy, żebyś miał czas i odpoczywać, no i żeby przyszły Sukcesy, bo Mistrzostwa Świata w tym roku przed nami, nie?
Tak, Mistrzostwa Świata mężczyzn w Rosji, Mistrzostwa Świata kobiet, mam nadzieję w Polsce i Holandii. No i tutaj troszeczkę rąbka tajemnicy mogę uchylić, że najprawdopodobniej Mistrzostwa Europy U22 reprezentacji Daniela Plińskiego też będą w Polsce, ale oficjalnie na to poczekajmy, zobaczymy. Ale nieoficjalnie mogę to potwierdzić.